Ale jutro będziesz napierdalał kleksy po tym wasabi. Gosia, jak będzie pełno kleksów na klatce, to Janka sprawka.
Nie rozsypuj tego. Bo masz ciastko swoje, zjedz. To ty nie rozsypuj po ziemi.
Być może wczoraj rano, że czułem twoje ciało. Były twe ramiona. Nie jesteś dziś gotowa. A byłem na koncercie Nazira ostatnio. To powiem wam, że nie było źle. Ale kurwa, nie byłaś, mogłem cię zabrać, wiesz?
Ja też byłem.
Mogłem cię zabrać, kurwa, tylko z tobą to nie wiadomo. Byś się cieszyła. Tylko że jacyś kurwa oni skacowani byli, jacyś po melanżu, ty.
A ja byłem na tym, na...
Trzy, cztery piosenki zaśpiewali, ty już oni kurwa sił nie mieli już praktycznie, ty.
Tak?
No.
A kto był? Lazy i kto Bamba?
Nazir.
Nazir?
Kurwa mać!
No Nazir.
Szkoda, że to nie było.
No szkoda, za rok będzie znowu.
Będzie?
No.
To ja to jadę.
I to w moje urodziny chyba właśnie.
No to ja tam pojadę.
Obiecali, że będą za rok.
No to ja co jadę?
Jedziesz?
piętnaście płacę, płacę.
Tak?
Tobie. Jeśli tylko wypłatę dostanę.
piętnaście.
A jak? W domu nie będziemy. Leciutko będziemy nagranie pijaka małego.
O, Szymi był na scenie, kurwa.
<laughs>
Ale Szymi dobrze tam leciał.
A wiecie, że Rodowiczka była w Ełku?
Co?
Rodowiczka.
Rodowiczka? Jaka Rodowiczka?
No tam, normalna piosenkarka. Byłem na jej koncercie.
Kiedy?
W Ełku nad jeziorem.
Kiedy?
Ile lat temu? Z pięć lat temu ona była?
Pięć lat temu?
No coś takiego.
Jak ty tam, Janek, poszedłeś?
No, ja byłem trochę młodszy, wiadomo.
Marysia nie umie ruchawica.
A ty się odpierdol, kobieta, no. Kurwa. To no.
Da pani spokój.
To co?
Słyszy?
Masz ty chuj, za chuj słońce, no.
Ty nie umiesz, chuju. Kurwisko, daj mi dupę, kurwa.
No. No. Ja będę wszystkie wyzywać się.
Ja umiem tańczyć. Uuuu.
No.
Ty kurwo nie umiesz.
Ja nie mam kurwa, nie jestem kurwa, no.
A wiesz czemu na rapa robię? Zakaz kurwo! Iwanicki!
A ja się wyjebę w łeb i chuj będzie, no.
Iwanicki! A ty kurwo się ruchałeś!
Przestańcie, e! E!
A weź się uspokój, no.
Gośka, uspokój się trochę.
No, co da?
Ruchu, ruchu!
To się ruchaj, chuj wie, co dzieci nagrywasz, no.
Ty! Się Ruchać siutkiem.
Przestajesz?
No. No, no widzisz, no.
Przestańcie.
To napierdala już, no.
Bo zaraz znów będzie policja przez ciebie.
Elo elo wpłacił cztery złote.
A nie zabierają, kurwa, no. Ja nie jestem pijana, no.
Gosia, pozwolisz Marysi dziś spać z Jankiem?
No.
Bo ona mówiła, że śpi dziś z Jankiem, że Janek jest jej.
Nie będzie spała z Jankiem.
No to śpij, kurwa, bierz go i śpij, no.
Ja dzisiaj śpię. Bo co ja dzisiaj z Jankiem śpię? Ja za kartą przyszłam, bo Rafał mi przyprowadził. Nie Janek?
Chuj.
Się ruchamy? A te kurwo nie. B.
No przestańcie już, kurde.
B.
To chuj przecież, ja idę do domu, kurwa, biorę klucze, pierdalam stąd. Jebać to chuj to, wszystko, kurwa.
Tam weź tę kremówkę białą. To, to, wodę weźmiesz.
No.
To wsadź swoje, co to kupiłem tobie tę wodę.
No to weź to wsadź, no. To z debilami nie, nie dasz rady, no. Pierdolę. Trzymaj się gościa, no. Pierdalaj ode mnie, no.
No.
Wysoko!
Cicho, przestańcie!
Ja cię tak w łeb wyjebała zaraz.
Cicho, Gośka!
No możesz se, no.
Przestań.
Pierdalaj, kurwo, szmato jebana.
Gosiu, przestań.
Pójdziesz na górę?
Co?
Jebać, kurwa, to mówię wam, no.
A po co na górę iść tam? Czy mnie znowu wyzwali? Twoje bracia?
Nie pójdzie. Nie pójdzie, bo
Pierdalaj.
ona pójdzie na górę.
Gdzie? Przestań!
Kurwę zaraz dam.
Zostań, Gośka! Kurwa!
Ja zaraz kurwę dam.
Przestań, Gośka, kurde!
No. Na górę idzie.